Radio Wilno.
Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka, z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści. Dzień dobry, w studiu Radia Wilno Monika Bogdziewicz. A dzisiaj o wartości i znaczeniu kultury ludowej, o jej twórcach i propagatorach rozmawiamy z kierownikiem artystycznym najstarszego na Wileńszczyźnie Polskiego Zespołu Artystycznego Pieśni i Tańca Wilia, panią Renatą Brasel. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Renato, na początek może tak trochę refleksji. Powrócimy w czasie. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku jest pani chórmistrzem, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego też kierownikiem artystycznym zespołu. Jak to się wszystko zaczęło? Jaki początek miała pani przygoda w Wilii i z Wilią?
No tak właśnie, że w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ukończyłam konserwatorium muzyczne imienia Tallat-Kelpszy i przypadkowo spotkałam w Pałacu Związków Zawodowych, już byłam w Pałacu Związków Zawodowych, kierownika artystycznego zespołu świętej pamięci Czesławę Bylińską, Rymszonok. Kiedyś byłam uczennicą pani Czesi, wykładała mi lekcję solfeżu i więc pamiętała mnie, akurat potrzebowała chórmistrza do zespołu. No i wtedy miałam szczęście, że właśnie zaprosiła mnie do pomocy. Przyszłam jako młoda specjalistka, wielu rzeczy się nauczyłam od pani Czesi, pomagałam w prowadzeniu prób chóru, dzieliliśmy chór na, na głosy, ja pracowałam z męskimi, ona z żeńskimi, na zmianę, porządkowałam nuty, partytury, służyłam do wszelkiej pomocy. W dziewięćdziesiątym szóstym roku właśnie zastąpiłam pani Czesię w zespole, zostałam kierownikiem artystycznym i prowadziłam chór. No a w roku dwa tysiące dziewiątym spadły na mnie również organizacyjne sprawy wszystkie zespołu, z tym, że jestem teraz jedna osoba w trzech.
Więc można powiedzieć, że to piękny przypadek sprawił, że trafiła pani do wiliowskiej rodziny. A jak liczna jest dzisiaj?
Zespół znacznie się rozrósł, bo od roku dwa tysiące czwartego właśnie postanowiliśmy, że musimy założyć grupę dziecięcą, grupę przygotowawczą, która by popełniła szeregi obecnej Wilii. Sporo dzieci przyszło i właśnie dzisiejsze, tam, tamte dzieci już dzisiaj są aktualną grupą zespołu Wilia. I od tamtego roku właśnie dzieci przybywają, zespół się rozszerza. Z tym, że jak zwykle brakuje nam mężczyzn, chłopców. <laughs> To już taki problem wielu zespołów. Do dwa tysiące czwartego roku już było gorzej, bo, bo przybywało zespołów, jak wiadomo, w każdej wsi, w każdej miejscowości powstały zespoliki, zespoły i każdemu jest wygodniej gdzieś bliżej pójść, To nie, nie tak jak to kiedyś Wilia była jedyna i, i, i wszyscy zbiegali się na próby z Troki, z Lędwarowa i, i z wszystkich okolic, i Mickun, i, no, bo, bo, bo to był jedyny zespół, a wszyscy chcieli śpiewać, tańczyć, obcować po polsku i to było takie chyba jedyne miejsce poza szkołą. No a później, jak mówiłam, że skoro powstało dużo zespołów, to już nie było takiej potrzeby i dlatego zmniejszyło się osób w zespole Wilia.
Ale tym niemniej łączenie tylu generacji w zespole i taka liczba jej osób, członków, zespolaków może świadczyć o tym, że jednak ten folklor nie jest taki nieciekawy i nudny, jak to niektórzy go malują.
Uważam, że jeżeli przychodzą do zespołu, znaczy nie jest nudny. Na początku na pewno rodzice przyprowadzają dzieci, bo chcą, żeby dziecko czymś się zajęło oprócz szkoły, żeby się wychowało kulturalnie. No, no, chyba najwięcej właśnie tu na Wileńszczyźnie zespołów folklorystycznych. Wilia też ma oczywiście swoje imię i, <clears throat> i dlatego chętnie rodzice przyprowadzają dzieciaków, a później dzieci przez się przyzwyczajają, pokochują ten właśnie folklor i zostają w zespole. I dużo lat już, naprawdę ponad dziesięć, ponad dwanaście lat tańczą, śpiewają. I dzisiaj mamy w zespole najstarszych osób też dużo, dużo, którzy właśnie wychowują, też przekazują wszystkie te tradycje zespołowe, to że właśnie takie połączenie pokoleń w zespole to jest taki fenomen nasz wiliowski, tak jak to właśnie było dowodem na jubileuszu sześćdziesięciolecia, kiedy podczas koncertu razem trzy pokolenia na, na koncercie brało udział i jednocześnie na przykład tańczy, tańczy dziecko w młodszej grupie, jego rodzice śpiewają czy tańczą w aktualnym zespole, a, a babcia czy dziadek w, w chórze weteranów czy tancerzy weteranów.
A no właśnie, wyjęła mi pani to pytanie z ust, bo właściwie chciałam też zapytać, w ubiegłym roku na koncercie jubileuszowym z okazji sześćdziesięciolecia widzieliśmy nie tylko piękne zdjęcia na rzutniku, ale też słyszeliśmy piosenki i widzieliśmy tańce z dwudziestolecia zespołu. To jest rzeczywiście fenomen Wilii. Z pewnością łączyło się to też z swoistego rodzaju wyzwaniem, bo jednak znaleźć te nagrania, jak, jak się w ogóle pracowało nad programem takiego koncertu?
Właśnie długo myślałam też nad koncepcją tego jubileuszu, jaki temat wybrać. Nie, niewiele tego można oczywiście było przemyśleć, bo folklor, bo czy to jakiś obrzęd pokazać, czy jakiś obrazek, ale tak sobie pomyślałam, że zespół Wilia, jedyny tak właśnie najstarszy zespół, ma w repertuarze tyle pięknych utworów, pieśni, tańców i już tak dawno zapomnianych, że, że tak po prostu zaproponowałam, może przypomnijmy to, otwórzmy to właśnie, by to naprawdę nowe pokolenie, dzisiejsze pokolenie przypomniało te stare i i te właśnie zapomniane y, utwory zespołowe. Dzięki Bogu były właśnie te partytury stare, zachowane w archiwum zespołu.
Są nagrania, właśnie dźwiękowe nagrania dwudziestolecia koncertu, które kiedyś nagrał dźwiękowo pan Zenon Mięcewicz, fotograf zespołu, śpiewał w chórze kiedyś i właśnie koncert dwudziestolecia był nagrany dźwiękowo i na podstawie tych utworów znalazłam te właśnie partytury i otworzyliśmy wielu, wielu piosenek. Tak samo przypomniałam sobie, że był taki taniec chustkowy, który, który już bardzo dawno był tańczony w zespole. Chyba ostatnio był w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, trudno mi powiedzieć, nie pamiętam dokładnie, ale też to było trochę lekko zmieniony taniec, nie ten oryginalny, który zespół Śląsk tańczył, bo był chyba dostosowany do możliwości tamtej grupy. Nie wiem, z jakich przyczyn pani Zofia właśnie ten skrócony wariant miała tańca chustkowego. Natomiast na jubileusz postanowiliśmy zrobić w całości, tak jak to ma wyglądać, tak jak to stworzyła ten taniec Elwira Kamińska, choreograf zespołu Śląsk, świętej pamięci choreograf, i pani Marzena Suchocka, choreograf zespołu Wilia, napisała list do Śląska z prośbą o pozwolenie odnowienia tego tańca, bo już nie, tak faktycznie nie pamiętaliśmy, nie, nie wiedzieliśmy, jak, jak to się ma tańczyć. No, w internecie oczywiście było, ale, ale tak to nie wolno robić, więc musieliśmy otrzymać to pozwolenie. No i z chęcią zgodzili się, właśnie kierownictwo zgodziło się, kierownictwo Śląska, i przyjechała para z zespołu i współpracowała z naszym zespołem z kilka dni. Był postawiony ten taniec, otworzony, odnowiony i właśnie na jubileuszu mieliśmy taką okazję pokazać, tak powiedzmy, taki debiut tego tańca w pełni, w całości, przepięknego tańca, który jest wniesiony na listę UNESCO utworów, także mamy taki zaszczyt, że mamy takie utwory.
Więc ożywianie takich tradycji też było dobrym i pięknym doświadczeniem dla zespolaków. Miano najstarszego zespołu z jednej strony oczywiście napełnia dumą, ale z drugiej strony może być też pewnego rodzaju zobowiązaniem. Więc pani jako, można powiedzieć, matka tych młodych osób, które teraz uczestniczą w zespole, jak widzi albo być może słyszy, jak swoją misję i rolę w zespole też odbierają uczestnicy, ci, których nie trzeba prowadzić już za rękę do zespołu, którzy sami przychodzą. Dlaczego przychodzą?
Pewno, że już chyba w szkole, uczęszczając do jakichś zespołów, czy właśnie ci, którzy przychodzą od małego, zaszczepiają ten bakcyl tego folkloru, tę miłość do zespołu. Przecież też i towarzystwo dużo co znaczy, te wyjazdy, koncerty, festiwale, to jest takie życie nasycone, tak naprawdę spotkania prywatkie, to nie tylko koncertowe życie zespołu, więc to chyba wszystko przyciąga młodzież, bo dobrze im ze sobą.
A może pani, bo wspominała pani jednym słowem o swoistych tradycjach zespolaków. Może taką jedną tradycję pani nam zdradzi?
Co tyczy koncertów, No to mamy roczny koncert noworoczny, który się odbywa w końcu grudnia. To już on chyba ponad trzydzieści lat ta, ta tradycja istnieje. Czasami były czasy, że tak nie odbywały się te koncerty, ale zazwyczaj staramy się tę tradycję podtrzymywać. No a poza koncertową działalnością z takich tradycji, no właśnie podczas ślubów, w, na weselach naszych zespolaków tancerze tańczą, a chór jedzie cyganami, właśnie przyjeżdżamy do, do koleżanek, do kolegów i właśnie mamy taki obrazek cygański, kiedy śpiewamy, tańczymy ten obrzęd, no, tak jak to umiemy, tak jak to sobie przedstawiamy i widzimy i właśnie w taki sposób się bawimy. No, to, to właśnie też się podoba młodzieży i to z takich tradycji. Może jeszcze czegoś pominęłam, wielu, wielu tych tradycji jest, ale to, co teraz tak naprawdę przyszło pierwsze do myśli.
Jednym z nieodłącznych elementów każdego zespołu są oczywiście wyjazdy na różnego rodzaju festiwale. Często bywacie na festiwalach za granicą. Kiedyś sobie na stronie internetowej zespołu przeczytałam, że było ich ponad tysiąc pięćset. Czy przez takie dalekie wojaże czasem ten widz wileński, czekający na Wilię, nie jest niechcący zapominany?
No jak już mówiłam, że ciągle w Wilnie nie możemy występować, bo też chyba byłoby wtedy znieciekawienie takie, bo raz do roku, dwa razy do roku wystąpić w Wilnie uważam, że dostatecznie. Jeden raz na rok z takim dużym koncertem właśnie noworocznym, kiedy możemy pokazać swój dorobek zespołu. No i oczywiście na takich krótkich występach miasta, czy Dniach Wilna, czy Dniach Europy, czy właśnie Kaziuka Wileńskiego w Wilnie. Z tym, że zawsze występujemy, gdzie nas zapraszają. Występujemy również w okolicach Wilna, w rejonie wileńskim, w Rudaminie byliśmy ostatnio, w Rudziszkach, w Trokach właśnie na początku czerwca, na Dniach Miasta. No a festiwale oczywiście, festiwalów jest dużo, staramy się też jak, jak najwięcej uczestniczyć. Wyjeżdżamy w ogóle z takich chyba tradycyjnych, to jest właśnie festiwal w Mrągowie, który, który tak naprawdę nasz wileński widz też chyba ogląda z wielką radością, bo to jest przepiękny festiwal coroczny i co cztery lata tancerze jadą na festiwal do Rzeszowa, na właśnie światowy festiwal zespołów polonijnych. Kiedyś chór wielokrotnie uczestniczył na festiwalu światowym chórów polonijnych. Czekamy na, na to wydarzenie. No i staramy się też raz do roku ostatnio wyjechać gdzieś tak trochę dalej na jakiś festiwal zagraniczny. W tym roku właśnie wybieramy się do Włoch, do Rimini na początku sierpnia na dziewiąty festiwal międzynarodowy.
Z pewnością będziemy czekali na wrażenia w postaci zdjęć, komentarzy, w postaci artykułów. Dziękuję Pani ślicznie za rozmowę, a w rozmowie dnia gościliśmy dzisiaj kierownika artystycznego, dyrektora, chórmistrza Polskiego Zespołu Pieśni i Tańca Wilia, panią Renatę Brasel. Dziękuję wszystkim słuchaczom i do usłyszenia jutro w rozmowie dnia o godzinie dziewiątej trzydzieści w Radiu Wilno. Rozmowa dnia. O sprawach aktualnych i istotnych, na tematy ciekawe i ważne, o postawach i decyzjach wpływających na życie każdego człowieka, z ust tych, którzy je podejmują. Od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej trzydzieści.